Pracę w Globe I T rozpocząłem na ostatnim roku studiów w ramach stażu, a tuż po zakończeniu studiów dostałem tutaj pracę na pełny etat.
Pracę w Globe I T rozpocząłem jakieś sześć lat temu. Pracowało wówczas nas kilkanaście osób i nawet prezes osobiście sprawdzał napisany przeze mnie kod.
Z mojej perspektywy najważniejszy jest rozwój zawodowy, a taką możliwość dało mi Globe I T.
Trudno nie wspomnieć o atmosferze panującej w naszej firmie. Czuję się naprawdę dobrze, no lepiej chyba trafić nie mogłem.